Witam osiemnastego sierpnia, godzina osiemnasta trzydzieści. Fabryczną na wysokości kościoła. Zbliżam się do alejki na cmentarz, do szpitala, na izbę przyjęć, gdzie mamy właśnie piętnaście minut temu zabrali ratownicy, którzy przyszli zaraz po wizycie, nawet na wizytę lekarza, który ich wezwał. We trójkę właśnie żeśmy byli z dwoma ratownikami, z lekarzem domańskim. Przebadana przez lekarza, przebadana przez ratowników, no i na izbę. Stan zdrowia jest taki właśnie krytyczny. Lekarz był przejęty. Podobał mi się lekarz domański, bo naprawdę nie chciał, żeby to zgon przy nim nastąpił i wszystko robił, żeby jak najszybciej sprowadzić pomoc. Alejka na cmentarz od kościoła, a za mną kościół. A ja dalej Fabryczną do, na lewo Lubelskiej, a na prawo na zachód Opolska. Jeszcze mam ze dwieście metrów. Pogoda ładna, temperatura nie ma dwudziestu stopni. Chmurki chodzą, więcej chmurek jak nieba, albo pół na pół najwyżej. No jak w tej chwili jest akurat przejaśnienie. Także powoli zbliżam się. O, pogotowie już jedzie. Może to to pogotowie, które mamy zawiozło. A ratownicy. Dobra, w takim razie ja lecę do skrzyżowania i prosto Fabryczną do szpitala.